Cześć, witam Was skocznie i serdecznie w najnowszym odcinku na kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was materiał o ostatnich gorących wydarzeniach w świecie skoków narciarskich, o aferze sprzętowej i Stefanie Horngacherze. Załóżcie narty, zapnijcie wiązania i ruszajcie do oglądania. W ostatnim czasie gorącymi tematami zarówno w świecie skoków narciarskich, jak i w różnego rodzaju mediach są po pierwsze wojna psychologiczna i technologiczna, po drugie konflikt między sztabami różnych nacji w skokach narciarskich. Burza medialna nasiliła się oczywiście po zgłoszeniu przez Stefana Horngachera do F I S u nieprawidłowości związanych ze sprzętem biało-czerwonych po kwalifikacjach do zawodów w Willingen. Przypomnę tylko, że to właśnie tam po raz pierwszy Polacy zaprezentowali zmodyfikowane na własne potrzeby buty do skoków. Efekt? Kapitalne próby w wykonaniu naszych zawodników w prologu do zawodów. Dobra postawa biało-czerwonych zdenerwowała Stefana Horngachera. Austriak poczuł zagrożenie i złożył oficjalny protest. Protest został pozytywnie rozpatrzony przez F I S. Piotr Żyła i Stefan Hula zostali wykluczeni z sobotnich zawodów. Rozpętała się wówczas wielka burza o słuszność dyskwalifikacji. Przypominam tylko, że aby skoczkowie mogli skakać w nowym sprzęcie, muszą zgłosić taki fakt do F I S u w maju przed rozpoczęciem nowego sezonu, w którym chcą w takim sprzęcie skakać. Polacy tego nie zrobili w obawie po pierwsze przed tym, że ktoś podwędzi im pomysł przed zimowymi Igrzyskami Olimpijskimi, po drugie, nasz sztab uważa, że nie jest to nowy sprzęt, a jedynie zmodyfikowany. Jeśli faktycznie przyjęto by, że jest to zmodyfikowany sprzęt, a nie nowy, to Polacy mogliby skakać na igrzyskach w takim obuwiu. Niestety F I S uważa, że buty są jednak nowe, bo liczba zawartych w nich modyfikacji jest zbyt duża. Jasnego regulaminu, który mówiłby, co można, a czego nie można w butach zmieniać, niestety nie ma. Pozostaje więc tutaj interpretacja samego kontrolera sprzętu Miki Yukary, który, jak sami doskonale wiecie, nie jest zwolennikiem biało-czerwonych, przez co ciężko liczyć, że będzie rozpatrywać wszelkiego rodzaju spory na naszą korzyść. Oficjalnie F I S zabronił skakać nam w nowych butach, więc Stefan Horngacher można powiedzieć, że skutecznie zablokował nam możliwość skakania w nowym sprzęcie na zimowych Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie. Czy można mieć do niego pretensje? Zachowanie Austriaka jest oczywiście moralnie wątpliwe. Zgłosił protest na swoich dawnych przyjaciół, z którymi odniósł wiele sukcesów. W dodatku przed najważniejszą imprezą sezonu. Natomiast otwarcie trzeba powiedzieć, że Horngacher mógł zgłosić do F I S u taki fakt, więc to zrobił. Nie zrobił zatem niczego niezgodnego z regulaminem. Było to jednak bardzo, ale to bardzo niesportowe zachowanie. Doskonale skwitował to Kamil Stoch w wywiadzie dla stacji Eurosport.
Dla mnie to dziecinne, bo to w przedszkolu donosi się, że ktoś podebrał tobie kredki. W dorosłym życiu sprawy wyjaśnia się między sobą. Pozostaje zatem tylko trzymać kciuki, aby biało-czerwoni odpowiedzieli Stefanowi Horngacherowi na to niesportowe zachowanie medalami na zimowych Igrzyskach Olimpijskich. Niestety, jak widzicie, chyba nasza skoczna rodzina, czyli całe Ski Jumping Family w tym momencie istnieje chyba tylko teoretycznie, a cały czar z tym związany zdaje się, że właśnie prysnął. W skokach również mamy do czynienia z słynnym powiedzeniem business is business. Niestety, ale taka jest prawda. Dziś Stefan Horngacher jest w innym zespole. Chce zrobić wszystko, aby to Niemcy odnosili teraz sukcesy. Pretensje stricte techniczne możemy mieć jedynie do kontrolera sprzętu, który przepisy fisowskie interpretuje po swojemu, oraz do polskiego sztabu, który nie zdecydował się jednak zgłosić sprzętu do F I S w maju. Wielu ekspertów, zarówno na Twitterze, jak i w innego rodzaju mediach społecznościowych, wypowiada się, że Niemcy nie zgłosili nowego sprzętu, a w Willingen zaprezentowali nam nowe wiązania, których będą zresztą używać na zimowych Igrzyskach Olimpijskich. Martin Schmidt dementował te informacje, mówiąc, że niemieckie wiązania zostały zaprezentowane wiosną, a więc przed terminem pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jak się okazuje, ani jedni, ani drudzy nie mają tutaj racji. Niemieckie wiązania, jak podaje sport kropka p l, zostały zaprezentowane w trakcie trwania obecnego sezonu. Mimo wszystko Międzynarodowa Federacja Narciarska zaakceptowała to, choć jest to, co trzeba tutaj podkreślić, niezgodne z obowiązującymi obecnie przepisami. Jak to interpretować? Czyżby byli równi i równiejsi? A może po prostu w FISie obecnie panuje taki burdel, że oni sami nie wiedzą, na czym stoją. Niestety w mojej opinii wygląda to troszkę tak, że od czasu odejścia Waltera Hofera i teraz Seppa Gratzera w FISie zapanował totalny chaos, nad którym nikt nie potrafi zapanować i który w dodatku ciągnie skoki na dno. W ostatnim czasie działacze popełniają mnóstwo błędów. Błędów, które moim zdaniem nie wynikają z jakiegoś kolesiostwa, a bardziej z niewystarczającej wiedzy dotyczącej przepisów i ich interpretacji. Jedno jest pewne, tego typu sytuacje doprowadzą, a właściwie to muszą doprowadzić do uściślenia pewnych punktów w regulaminie F I S u i procedurach działania. W przeciwnym razie takich kuriozalnych sytuacji jak te, które miały miejsce w Willingen, będziemy obserwować coraz więcej. Dlatego, moi drodzy, ciężko mieć tutaj pretensje do samego Stefana Horngachera. Oczywiście jego zachowanie było bardzo, ale to bardzo niesportowe i przyznam szczerze, że bardzo współczuję tutaj naszym biało-czerwonym, bowiem e, <laughs> Stefan Horngacher był ich przecież trenerem, któremu bardzo ufali, był też ich dobrym kolegą, a nawet i może przyjacielem, a ten tak przed igrzyskami ich, ich załatwił. No bardzo nieładnie, no i zachowanie, tak jak już wspominałem, moralnie wątpliwe. Natomiast no pretensje bardziej powinniśmy mieć tutaj do samego F I S u, który tak, a nie inaczej interpretował pewne przepisy. Jestem ciekawy waszego zdania na temat y, całego działania tutaj F I S u w tej sytuacji oraz y, oceny jakby tutaj zachowania Stefana Horngachera. Możecie na przykład napisać, jak oceniacie jego zachowanie pod kątem takim y, czysto, nie wiem, biznesowym i czysto takim no, sportowym, czy też moralnym. Chciałbym poznać bardzo Wasze opinie, czy zgadzamy się w pewnych kwestiach. No i na dzisiaj, moi drodzy, to tyle. Teraz pozostaje nam tylko trzymać kciuki za biało-czerwonych i za medale na zimowych Igrzyskach Olimpijskich, moi drodzy. Trzymajcie się i do zobaczenia. Trzymajcie kciuki. Cześć!